Siemanko wszystkim, z tej strony Miigao, a dzisiaj postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji na temat fabuły sezonu czwartego, jak i wydarzenia na sam koniec tego oto sezonu. To znaczy, że w tym filmie głównie poruszymy sobie temat chromu i jego przemieszczania się po wyspie, szczeliny, która pojawiła się na niebie i co może ona zrobić z wyspą Fortnite w późniejszym czasie, siódemką, która została pochłonięta przez chrom oraz o evencie tego sezonu czwartego. No a wy przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych takich filmów na kanale. No i strzelcie tą łapkę w górę, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do głównego tematu tego filmu na kanale. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, dokładnie od ostatniej niedzieli w grze Fortnite znajduje się już nowy sezon czwarty w rozdziale trzecim, a wraz z tym w grze pojawiło się mnóstwo ciekawych zmian oraz nowości. Wszystkie z nich zdążyłem wam przedstawić na moim wczorajszym i przedwczorajszym odcinku, a dzisiaj chciałbym wam poruszyć temat wielkiego wydarzenia, które w tym sezonie czwartym już na sto procent odbędzie się na sam koniec tego oto sezonu w grze. A dokładniej wszystko to zaczęło się wraz z wypuszczeniem pierwszego zwiastuna fabularnego, w którym gracze mogli zobaczyć fragment z Biolaba, w którym znajdował się naukowiec, przybysz oraz Origin i Paradygmat, a testowali oni chrom. Na zwiastunie mogliśmy zobaczyć, jak naukowiec testuje próbkę chromu i niedługo później substancja ta wylała się po labie, a wszystkie postacie, które tam były oraz wszystkie przedmioty, które znajdowały się w okolicy poza Paradygmat, zostały przez nią pochłonięte. W dalszej części zwiastunu mogliśmy zobaczyć, jak chrom rozprzestrzenia się po wyspie, a Paradygmat wskakuje do punktu zerowego i tak zniknęła ona całkowicie z wyspy Fortnite w tym sezonie czwartym. Tym zwiastunem dowiedzieliśmy się, że chrom, który znajduje się głównie w prawej części wyspy, niebawem będzie rozprzestrzeniał się po niej tak jak na zwiastunie, a prawdopodobnie będzie robiło to te tornado, które jest na nowym schronieniu po prawej części wyspy. To właśnie ono prawdopodobnie będzie przemieszczało się po wyspie, ponieważ możemy je zobaczyć na minimapie jako taki jakby zaznaczony punkt, a za każdym razem, gdy takie coś pojawiało się na minimapie i ogólnie na mapie, zmieniało swoją lokalizację wraz z czasem trwania danego sezonu w grze. To znaczy, że z każdą kolejną aktualizacją lub nawet każdym kolejnym dniem w trakcie trwania sezonu czwartego tornado te może przemieszczać się po wyspie i rozprowadzać chrom po pozostałych miejscówkach, które nadal stoją normalnie na tej wyspie. Na zwiastunie karnetu bojowego sezonu czwartego mogliśmy zobaczyć fragment lepkiego lasku, który jest pokryty chromem, co wprost dodaje nam znać, że miejscówka ta będzie jedną z kolejnych, która zmieni się w chrom i albo chrom sam tam dojdzie, albo po prostu zrobi to te oto tornado. Do tego wszystkiego dostaliśmy grafikę, która przedstawia okolice drzewa rzeczywistości pokryte całe chromem, a miejscówka ta również na teraz nie ma tyle chromu i jednym słowem nadal miejscówka ta żyje, ale niestety jak widzieliśmy nie na długo. No i teraz mamy tak naprawdę dwie opcje, czyli albo chrom z czasem będzie sam przemieszczał się po wyspie, albo to właśnie to tornado wraz z kolejnymi dniami i aktualizacjami będzie przemieszczało się po wyspie i zmieniało w chrom wszystko, co znajduje się w jego okolicy. Bardziej prawdopodobne według mnie będzie przemieszczanie się tornada po wyspie i rozprowadzanie chromu za jego pomocą, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie zobaczymy w momencie jakiejś kolejnej aktualizacji, która trafi do gry, bądź zmiany pierwszej lokalizacji w lokalizację z chromem.
Czyli krótko mówiąc, gracze przez cały obecny sezon czwarty będą zmagać się z chromem, który będzie przemieszczał się po całej wyspie Fortnite i zmienia kolejne miejscówki, a my dopiero na koniec sezonu dowiemy się, jak go pokonać i co dokładnie zrobić. Pierwsze zadania tego tygodnia kazały nam zbadać próbki chromu, co oznacza, że przez cały ten sezon będziemy próbować go powstrzymać, o czym mówiłem wcześniej, a wszystko to zakończy się wielkim eventem, w którym poznamy całą tą tajemnicę. Największe informacje w całym tym temacie poznamy dopiero podczas kolejnych wyzwań sezonowych, w których otrzymamy kolejne ciekawe informacje na cały ten temat, ponieważ w nich dowiemy się, jak powstrzymać chrom i odzyskać całą siódemkę. Oczywiście chciałbym tutaj zaznaczyć, że drzewo rzeczywistości, jak i lepki lasek to nie jedyne miejscówki, które zostaną zaatakowane przez chrom w tym sezonie i pozostałe miejscówki, które będą zmieniały się w trakcie sezonu, poznamy dopiero wraz z wprowadzeniem kolejnych aktualizacji, które będą trafiały do gry. Co ciekawe, aktualizacja dwadzieścia dwa kropka dziesięć powinna zrobić coś już w tym temacie i przedstawić nam pierwsze zmiany na wyspie, czyli właśnie zmiana jakiejś miejscówki, czy rozprowadzenie chromu lub zmiana lokalizacji tornada na tej oto wyspie. Wydaje mi się, ale tutaj podkreślam, że wydaje, że już po najnowszej aktualizacji tej, o której mówiłem chwilę temu, gracze otrzymają jakiś pierwszy wgląd na zmiany fabularne tego sezonu i wtedy bardziej dokładnie będę wam mógł omówić cały ten oto temat. Stawiam tutaj osobiście, że po tej aktualizacji zmiany zajdą w temacie chromu i jego rozprzestrzeniania się po wyspie, bo na zwiastunie sezonu dostaliśmy już pierwszy rzut na lepki lasek w chromie oraz zdjęcie z chromowanym drzewem rzeczywistości. Pamiętajcie oczywiście, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i wy nie musicie się z nim zgadzać i teoretycznie temat ten może nam zostać przedstawiony jeszcze później, a nie po tej aktualizacji, ale mam wrażenie, że w tym sezonie czwartym trochę będzie się działo. Teraz jednak musimy poczekać na nową aktualizację, a w szczególności na nowe zadania Idylli, ponieważ one nam zdradzą najwięcej informacji na cały ten temat, ale spokojnie, bo to nie koniec ciekawych informacji oraz zmian w temacie fabuły i eventu po starcie nowego sezonu czwartego. Ponieważ niektóre osoby zdążyły już zwrócić uwagę, ale na niebie Fortnite znów pojawiła się dokładnie ta sama szczelina, która była widoczna na mapie w rozdziale pierwszym zaraz po przebiciu rakiety przez barierę mapy i przy okazji to ona dodała Kevina na wyspę właśnie w rozdziale pierwszym. Pojawiła się ona równo ze startem sezonu czwartego i znajduje się dokładnie nad samym punktem zerowym i nową wyspą, która została przywrócona do gry po starcie sezonu, a nikt obecnie nie wie dlaczego i po co znajduje się ona w tamtym oto miejscu. W internecie już pojawiło się mnóstwo ciekawych teorii i różnych wymysłów graczy, w których możemy dowiedzieć się, że na przykład Kevin powraca albo wyrwa ta zrobi inne niestworzone rzeczy, a obecnie nie mamy pewności, po co dokładnie jest ona obecnie na tej mapie. W plikach gry na obecną chwilę z tego co sprawdzałem na Twitterze nic nie pojawiło się w tym temacie i jedyne co to dostaliśmy informację, że takowa wyrwa pojawiła się nad tamtym miejscem i według mnie znów będzie się ona powiększała wraz z czasem trwania obecnego nam sezonu czwartego w tym rozdziale trzecim. Do tego wszystkiego dodam tutaj, że sama szczelina jest w stanie zrobić naprawdę dość sporo rzeczy na wyspie i może ona albo przenieść coś na mapę, tak jak Kevina, albo zniszczyć coś, a to co zrobi ta szczelina, która jest tutaj, tego nikt niestety jeszcze nie wie. Z takich jeszcze ciekawostek to postacie z wyspy wykorzystali kiedyś Rift Beacony do stworzenia wyrwy na niebie i zmieniania danych miejscówek na wyspie, a w tym wypadku nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, poza tym, że szczelina jest nad nowym miejscem, które pojawiło się na tej obecnej wyspie w tym sezonie czwartym. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie wiemy, dlaczego akurat tam się ona pojawiła i co spowodowało jej pojawienie się, ale na sto procent jest powiązana z tą miejscówką z zalewu zdobycza oraz punktem zerowym, który jest niedaleko pod szczeliną.
Sama szczelina niestety, ale nie wydaje żadnych dźwięków po zbliżeniu się do niej, a nawet i na powtórce, gdy podlecimy do niej bardzo blisko, więc na obecną chwilę nie poznamy żadnych dodatkowych i szczegółowych informacji na ten temat. Na pewno jednak sama szczelina w późniejszym czasie powinna, i tutaj podkreślam powinna się lekko powiększać, tak jak inne szczeliny na niebie kiedyś, a w późniejszym czasie zacznie ona wydawać dźwięki, tak samo jak szczelina z rozdziału pierwszego. Teraz jest jeszcze ona bardzo mała i słabo widoczna, bo widać ją tylko i wyłącznie z środka wyspy, a z pozostałych miejsc trzeba się mocno wysilić, żeby ją dojrzeć na niebie, więc nie jest to jakiś ważny temat na teraz, ale również jest to rzecz z fabuły tego sezonu czwartego. Dlatego też w tym filmie nie mogłem pominąć tego tematu, bo zmiana to na pewno wpłynie na wielkie wydarzenie, które zostanie wprowadzone do gry na koniec tego sezonu czwartego, a to jak to będzie wyglądało, dowiemy się dopiero w trakcie trwania tego oto sezonu. Ważne w tym wszystkim jest jednak to, że w tym sezonie w Fortnite pojawi się wielkie wydarzenie, ponieważ w poprzednim sezonie takiego nie było, więc twórcy gry w tym sezonie wręcz muszą wprowadzić event, aby podsumować ostatnie dwa sezony w tej oto grze. Podobnie było w sezonie pierwszym tego rozdziału, który był naprawdę mega nudny i po trochu wprowadził nas do sezonu drugiego, gdzie był event i tak samo sezon trzeci był strasznie nudny i poznaliśmy tylko trochę fabuły i chromu, a w sezonie czwartym temat ten zostanie całkowicie rozwiązany poprzez wielkie wydarzenia. Dlatego też na teraz możemy wszyscy nastawić się, że w grze na sam koniec tego sezonu będzie wydarzenie, ponieważ wskazuje na to mnóstwo rzeczy takich jak na przykład zwiastun tego sezonu, nadchodzące zmiany w grze oraz wyzwania, w których dowiedzieliśmy się, że Jonesy szuka naukowca i ogólnie całej siódemki i bada cały chrom. Wszystkie te informacje będą nam przedstawione przez kolejne aktualizacje, które będą w grze oraz wyzwania i już nawet w kolejnych tygodniowych wyzwaniach Idylli my poznamy kilka kolejnych ciekawych informacji na temat fabuły sezonu czwartego i wielkiego wydarzenia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej trafią do większego grona odbiorców. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to na pewno nie przegapicie kolejnych tak ciekawych filmów na kanale Miigao. No i pamiętajcie też o kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych informacjach na temat fabuły sezonu czwartego i czy według was na koniec tego sezonu pojawi się wielkie wydarzenie podsumowywujące ostatnie dwa sezony, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dwudziestej pierwszej. Yo!